Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
Piątek, piąteczek, piątunio, panowie. Witam się z wami. Zalane, godzina chyba jest przed czternastą. Tak, za piętnaście. Idziemy na kawę, bo... Bo co? Mamy... Tu jest chyba pierwsza gruszka, bo tak raz, dwa i pół przęsła. No, no i co z tego, jak tu jeszcze wchodzę i normalnie jak tak robię, to to wodę podbijam. I myślę, że te pół godzinki jeszcze, no są miejsca o tutaj u góry. Tu trochę przelecieli talerzem, ale to jeszcze też. Dzisiaj dużo chłodniej, jest dziesięć stopni chłodniej, no tu jest o, to tak troszkę czuć cuk z tych okienek. No i tu też nic nie nagrywałem, bo tu cały czas ta maszynka napierdziela. No nic nie słychać, tylko dunt taki jeden wielki, no i sprzątamy, tniemy to i tam z tyłu też jest y, przykołkowane są te styropiany, żeby tam y, no to przykołkowane, no była chwila, no raczej się tam nic nie powinno stać, no ale niech będzie, że jest już przykołkowane. Jeszcze cała ta strona jest do pocięcia. No, ta, do, do, do wibratora. Tym wibratorem trochę tu ten rynsztok był, to tu ten fundamencik niby, no to nim tam trochę tam sobie po, powtykali. Nie wszędzie chyba, ale yy, chyba ta prawa strona to cała była robiona. Tu musimy gdzieś wysiać tonę. Tonę musimy gdzieś wysiać na to, tej podsypki. No jest to na razie, wygląda jak wygląda, ale trzeba czekać końca. Efekt końcowy się liczy, jak to dużo ludzi pisze na internecie. Nieważne jak, liczy się efekt końcowy. No dobra, idę też na tą kawę, której pewnie nie ma. Sklep zamknęli, o czternastej przerwa i... No dobra. Tu też dotąd jest dzisiaj było rozebrane. Chyba tam od tamtej łopaty. Drewno już też powoli jest przewożone. No jest, no aby no tą posadzkę zwalczyć i, i to będą takie te dni normalne, bo tak to to poszarpane te tygodnie, dwa ostatnie. No zeszło się trochę na tej posadzce, zeszło się. Mamy pół godziny później, no i co? No trochę to jest już sztywniejsze. No dobra, palę gruza, palę tą maszynkę i wjeżdżam. Ssanie to w te na żółwia, to na ssanie.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak to w ogóle z dźwiękiem będzie, nie? Trochę aby mniej te wody już tak się nie błyszczy. Dobre będzie. Przynajmniej ta jedna gruszka. Do końca rynsztoka prawie mam ruszone i zaraz pewnie będzie trzeba tam przejeżdżać na tamtą stronę, bo to tak było wylane jakoś, że tam, ta trzecia i tam w narożniku, bo żeby nie, bo nie było jakby zawrócić, coś takiego. Trzeba by tu sprawdzić też. No muszę poczekać, jak posieję. O kurwa, nie, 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 wchodź, nie wchodź, nie wchodź, kłopot, bo to jeszcze jest taka gąbka, chyba że górą.
No. Ale też to jeszcze jest, jeszcze się za mocno uginają. To wjadę, to to tak rozba- rozbebłam. Ktoś mówi, że mu po pomagać pchać. No nie ma chętnego. Ogólnie to jakby mu dosypywali w trakcie, no ale ja już tam się nie, nie wtrącam. Tak chcą, to niech se robią. Jeszcze te kółka też widzę, że galancie zapchane było w jednym miejscu. Kiedyś było zapytanie o narożniki. Jest dzisiaj czas, to próbuję bardziej merytorycznie, ale to i tak nie będzie o... To trzeba o... To dojdzie, to tylko przejechać. On jeszcze jest za świeży. Ale tak to robimy. Jedź do przodu. Do tyłu. Wiesz, to to jest luks obrobione. Tu nic nie trzeba robić, tylko... Już to pięknie nagarnia.
O kurwa. Godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt. Mamy wszystko na łopatkach. Widzicie, teraz jest... To jest ten moment, kiedy praktycznie musimy cały czas jeździć, bo ona dochodzi. Dochodzi, no ten blask z siebie. Wyciągamy ten połysk. Później to już tylko będzie, jak trochę się to prześpi, to się kurde porysuje, a się nie będzie chciało wybarwić tak. Ale jak to wytłumaczyć, no. Tym bardziej tu są przeciągi, to ale widać, się zmienia od razu, jak przejedę, przejadę. A tu ta ostatnia gruszka oczywiście jeszcze, no jest to przejechane łopatkami, ale to jeszcze trochę. Dzisiaj to pewnie, no nie jest już tak ciepło jak ostatnio, to ona też trochę wolniej dojrzewa, wiąże. Ale za to ją, za to ją owiewa tu w tym wejściu. Także jest nadzieja, że do północy zrobię. Się nie klei do, do stóp. No idealny moment. A to co to takie czarne? Tego to jeszcze nie grali. Olej kurde z przekładni kapie na te, na łopatki.
Tu już nie jadę, bo chłopacy jechali i tak czuję, że się lepi pod nogami, to szkoda tylko paliwa i czasu na to. A, nabłyszczanie. Tym dużym to nawet nie zdjąłem talerze, bo tak były ubrudzone. Nawet nim tu nie wjeżdżam, bo to on jest tak brudny. Jak to się wszystko zacznie odlepiać, to tylko będzie gorzej. dwudziesta druga z minutami. Od tej zapieraczki tu taki, tam została ta ostatnia gruszka. Tam na wjeździe, w sumie to możemy iść. Na wjeździe tam troszkę słońce było, troszkę ten i, i tam już złapała. A tu, tutaj jeszcze się lepi. Normalnie ślady zostają. Także tak liczę trzy godzinki jeszcze. Ten paseczek, no. Nie żartuję. No bo tutaj to już jest, nie ma sensu wjeżdżać, bo to... No może tu jeszcze trochę przy tym, bo boję się, że to porysuję znowu. Ale tu to jeszcze... Tak, to jest ładnie. Tak, tam widać na przykład, że... A, w tej kamerce to... Tu gdzieś... Tu, o. To widać. Dobra, ja ustawię timelapsa. Zobaczymy jak to, czy to będzie widać w kamerze, że, że to dochodzi, że to troszkę się... To znaczy ja to będę widział, a ciekawe jak to będzie w kamerze wyglądać. Tylko gdzieś... Gdzieś bliżej. Godzina dwudziesta trzecia, kolejne podejście, tym razem dużym. No zobaczymy. Zmiana okna i odpalamy i trzemy.
<clears throat> Jak widzowie zmieniło się, bo ja muszę to obejrzeć dopiero. Jojeczko zostało. Mm. No nic, trzeba znowu poczekać. Wjechałem dwudziesta trzecia. No i ile to robisz? piętnaście minut. Wiem, że na timelapsie to tam jest moment. No a tam nawet nie, jedenaście. No i znowu trzeba poczekać, jest dwudziesta trzecia, jedenaście, to do dwudziestej trzeciej trzydzieści, bo tutaj to jeszcze by to później wjechał, ale tu mi przysnie to łączenie i później mi się zacznie rysować. Także trzeba to zamykać nie tak aż długo, tylko krócej. Nie wiem, czy ja dobrze mówię to. Wiecie co, już mi się nie chce nagrywać, jak to, jak to dochodzi, po prostu odpalę się na koniec, jak to skończę, powiem o której. Może jeszcze uda mi się nagrać, jak to yy, psikam, bo zacząłem psikać, ale to już zaczęło mi lecieć. Ja też pierwszy raz to pryskałem, bo to inwestor pryskał zawsze. Yy, I już nie chciałem lecieć po kamerę, bo mi kapało z tej lancy. Teraz odwrotnie, najpierw kamerę założę, a dopiero zacznę to psikać. No jeszcze została taka plamka, ale to to jeszcze akurat chcę teraz spryskać. Tutaj polecimy, to zostawimy jeszcze raz się przytrze, już będzie, powinno być dobrze. Tutaj te też dotąd jest opryskane. Mamy godzinę. Mamy godzinę zero dwadzieścia. Tam zostawcie dla majstra łapeczkę za to, że o tej godzinie wam tu nagrywa. Uczy was jak posadzki robić, chociaż on się sam uczy. Yy, tak, to mamy ten środek. Wygooglujcie sobie litr. O, y, litr ma być na dziesięć do, do dwunastu, z litra ma wyjść dziesięć do dwunastu metrów kwadratowych. Tu mamy trzysta pięćdziesiąt, sześćdziesiąt gdzieś, no to około trzydziestu pięciu litrów. Yy, mam No nie no, tyle mam, już nie chce mi się tego odkręcać. Nie, to jest jakiś tam taki opryskiwacz, że on, no nie pompujesz, tylko samemu. Samemu on tam sobie, elektryczny on jest, dobra. Kamera na głowę i, i ogień. No i lecimy. Nie za szybko. A wy czym to pryskacie? Widziałem, że sztilem pryskają, ale podobno strasznie to się rozbryzguje. A śmierdzi. Ten zapach to mi się kojarzy, jak człowiek benzynę za młodego z komarka wąchał. <laughs> To tak śmierdzi. Znam koleżkę, który se usnął na takim baku. Gigant. Ale nie jest jakiś tam, teraz wiecie, normalny chłop. No każdy jak jest młody, to różne takie głupoty mu przychodzą do głowy. No mógłbym poczekać z tym pryskaniem do końca, bo tak to muszę dziesięć razy zakładać ten opryskiwacz, ale no i tak czekam, i tak czekam. No kurde, no, no nie przeskoczymy tego. I cały bajer polega na tym, no bo to częściowo ją utwardza, powierzchniowo zamyka ją całkowicie. Jest odporniejsza na wszystkie te takie, wiecie, ścieranie. Wiadomo, że to nie będzie też wieki, ale też ta warstwa, ona paruje. To ona już nie będzie taka, nie będzie później już taka aż po łysku, ale coś tam zostanie. Mam tam piątkę w zapasie jeszcze, jakby co, to, to mogę dopsikać. Z inwestorem tak się umawiałem, że jak do dwunastej to on psika, jak do dwunastej to ja, no dobra. I tak siedzę i tak, i tak. Sobie nie zapsikał tego niezatartego. No wiem, by to zapsikał, nie? I wiecie. Błyszczy się, błyszczy, nie? No ale dobra. Ja tak nie zrobię. O kurde. Teraz jeszcze mam... Czekajcie. Kurde, jeszcze nie wiem, jak tym talerzem później zjadę. Gdzie to się wyło... No. Nie chcę tu kropek narobić.
Kurde, no ciężko będzie z tym talerzem. Chyba że go po prostu nim przejadę na tą żywicę. Na to wyschnięte, no bo jak ja go sam zdejmę? To jeszcze bym tak pasek i tak mogę jeszcze tam. Pasek mogę dopsikać. Tu. Nie za szeroki, ale mogę. Kurwa, jeszcze trochę tego specyfiku mam. No trzeba wolniej. No i tak, wiecie, no. Do końca. <coughs> No naprawdę to muszą być wentylowane pomieszczenia, bo to capi, że tak ładnie kurz przykrywa. Dobra, i tu sobie skończymy. Jest ten potencjometr. O, tu sobie to wyrzucimy, żeby... O, widzicie? Już zboże rośnie. Zaraz będzie trzeba tu odpalić kumbaj. No mam jeszcze tu troszkę. Ale jeszcze parę litrów też jest do zrobienia. Parę metrów. Na tu landance nie wdepnął. Dobra, idę przetrzeć i zobaczymy, co to wyjdzie. Pierwsza godzina, mamy to. <clears throat> Mam to dotarte, nie mam jeszcze obsikane. Także biorę opryskiwacz i pryskam, a z wami się żegnam do następnego filmu, nie wiem, z ocieplenia. Tutaj jeszcze musimy szczyt dokończyć, otynkować. O, jeszcze. Bo chyba żaden etap jeszcze nie jest skończony. Dach nie jest skończony, no posadzka też nie, bo jest rynsztok jeszcze nie zrobiony. Mury są niepomurowane. <laughs> Yy, bo tam działówki jeszcze będą w tej dyspozytorni. O! Rozgrzebane na wszystkie strony. Dobra, na razie, cześć. Pryskam i uciekam.